Wygląda na to, że znowu musimy porozmawiać o pewnym temacie, a właściwie o pewnej osobie. Jakiś czas temu, o ile dobrze kojarzycie, nagrałem materiał na temat Marty Markowskiej. O ile dobrze kojarzę, jest to dziennikarka Najwyższego Czasu. Czasopisma, które jest prowadzone przez Tomasza Sommera. Przypomnijmy na wszelki wypadek jej opis. Jej opis to dwadzieścia dwa lata, dziennikarka Najwyższy Czas, Red Pilled and Proud, M G T O W, paleolibertarianka, anarchokapitalistka, konserwatystka, hashtag tradwife. Jeśli ktoś z was oglądał poprzedni film, który mam nadzieję, że wreszcie się wyświetli tym razem poprawnie w sugerowanych, to wie, że Martusia wcale jakąś tam tradwife nie jest. Już pomijając fakt, że nie żyje w związku małżeńskim, dzieci nie ma, to jeszcze podważa instytucję małżeństwa jako takiego, ponieważ według niej nie ma ono sensu. Ale rozumiecie, ona jest tradwife. I to na dodatek konserwatystką. Od jakiegoś czasu moi widzowie zaczęli przesyłać mi coraz to bardziej soczyste screeny różnych tweetów Martusi, które są, według mojej opinii, co najmniej poniżej krytyki, a które z dziennikarstwem nie mają za wiele wspólnego i polegają na chamskim shamingu. Według mojej opinii można znaleźć w nich asizm, mizoginię, a przede wszystkim niespożyte pokłady buty i arogancji. A to wszystko na profilu dwudziestodwuletniej dziewczynki, która sama siebie określa dziennikarką i która, mimo tego, że napisałem na przykład pismo do Tomasza Sommera, nie poniosła, z tego co widzimy, żadnych konsekwencji za swoje czyny. Oj lepsze, ale o jakich konsekwencjach ty mówisz? O zawodowych oczywiście. Z tego co widzę, Martusia wykorzystuje swój własny prywatny profil do szerzenia programów, gdzie występuje, szerzenia działalności Najwyższego Czasu, czyli innymi słowy niejako jej profil jest półoficjalny. Tak naprawdę większą część zajmuje kwestia zawodowa. A to oznacza, że jej własny personalny przekaz może być odebrany jako przekaz Najwyższego Czasu. I teraz sobie wyobraźcie, że Martusia wrzuca screeny rozmów z Facebooka, z Twittera, z różnych innych miejsc, gdzie oficjalnie shaminguje ludzi, którzy wypowiadają zdanie odmienne od niej. Z czego w większości przypadków są to screeny wypowiedzi dziewczynek, które mają około piętnaście, szesnaście, siedemnaście lat, niewyrobiony jeszcze światopogląd, ale, przynajmniej tak podejrzewam, dzięki Martusi bandę pilowych hejterów na karku, które będą się śmiać z tego, że laska wrzuciła sobie komentarz. Przy czym, wbrew pozorom, te komentarze wcale nie są takie straszne.
Przykładowo mamy wypowiedź nastolatki, która stwierdza, że do całowania się nie potrzeba, aby dwie osoby łączyła więź emocjonalna. Albo jakaś laska wspomina, że ktoś jej rzucił chamski komentarz w drogerii. Bądź też ktoś przyznał się, że oficjalnie umówił się ze swoim facetem, żeby się tylko po prostu najeść, ale potem rozwinęło się to w związek. To nie są jakieś wypowiedzi strasznie patologiczne, to nie są wypowiedzi, które nakreślają jakąś hardkorową ideologię, ale Martusia takie rzeczy udostępnia. Mało tego, ktoś wreszcie zareagował i zwrócił uwagę, że wrzuca dane osobowe. To wiecie, co zrobiła? Ależ oczywiście, że je przekreśla, ale tak, że wizerunek oraz imię i nazwisko są jak najbardziej widoczne. Żeby jeszcze Martusia nas uraczyła jakimś błyskotliwym komentarzem, nad którym by siedziała, nie wiem, może chociaż dwadzieścia minut. Tylko tak się składa, że jej najbardziej genialna myśl, na jaką mogła wpaść, to
X D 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 D.
A zatem mamy tutaj do czynienia z hate speech i shamingiem, z których, i tutaj jest następny bardzo ciekawy wątek, Martusia jest jak najbardziej dumna. Przy czym, warto to dodać do tego wszystkiego, emanuje z niej jakieś dziwne niezrozumienie podstawowego humoru? Ponieważ mamy na przykład analizę dogłębną Heleny Paździoch, postaci z komediowego serialu. A na tym wszystkim mamy posypkę z jej samouwielbienia, ponieważ praktycznie w co drugim tweecie dowiadujemy się, jak jej wszyscy dziękują, jaka ona jest wspaniała, jaka ona jest zacna, jak ona jest obserwowana, jak ona jest niesamowicie ważną personą. A jest nią, ponieważ, iż, gdyż wrzuca komentarze na Facebooka i Twittera. Myślę, że taką wisienką na tym torcie z gówna jest fakt, że, uwaga, uwaga, tak Martusia mnie zablokowała. Dziewczyna rzekomo pracująca w redakcji Najwyższego Czasu, czyli jednego z najbardziej rzekomo wolnościowych, powiedzmy, że czasopism, które istnieją na rynku, zadeklarowana libertarianka, blokuje innym szansę wypowiedzi. Najlepsze jest w tym wszystkim to, za co mnie zablokowała, ponieważ napisałem tak.
Czy to jest reakcja na miarę dziennikarki, czy zinfantylizowanej dziewczyny z aszystowskim pojęciem wolności?
Chyba nie ma lepszej odpowiedzi niż ta blokada.
Najlepsze w tym wszystkim jest jednak to, jak ta blokada działa, ponieważ widzicie, teraz nie mam żadnych tweetów Martusi, nie jestem w stanie tego skomentować, nie jestem w stanie zrobić odcinka, ale klikam wyloguj, cyk i proszę bardzo. Widzę wszystko, a skomentować jak najbardziej mogę na swoim kanale, ale co to oznacza? Ależ oczywiście to, że Martusi wcale nie przeszkadzało to, że ja widzę jej treści, wcale nie przeszkadzało to, że ja krytykuję ją. Nie, moi drodzy. Martusi przeszkadzało to, że ja naruszam jej delikatną membranę. Ona woli zostać w swoim pięknym kółku wzajemnej adoracji, gdzie jest klepana po główce przez pilowców, jaka jest fajna, jaka jest mądra, ponieważ wrzuca różne screeny i oni mają materiał do hejtowania, a ona jest cacy. Może to tylko moja opinia, ale osobiście uważam, że dziennikarz nie powinien tworzyć bańki informacyjnej opartej na hejcie nastolatek poprzez screeny ich wypowiedzi, tylko powinien przede wszystkim zajmować się poważnymi tematami, a po drugie dążyć do poszerzenia horyzontów widowni, aby odbiorcy wiadomości nie byli zbajasowani. Tymczasem tutaj możemy według mojej opinii z całą stanowczością stwierdzić, że Martusia jest tak samo dziennikarzem, jak i wolnościowcem. A na sam koniec pozwolę sobie zacytować jeden z jej starszych tweetów.
Ich sprawa, ale ja mam prawo to skomentować.
A zatem z tego prawa korzystam i żegnam się z wami do następnego. Hej, hej!